Miałem ostatnio z kimś rozmowę, krótką, ale taką rozmowę na temat słowa cierpliwość, że to słowo cierpliwość wiąże się jakoś z cierpieniem, czyli cierpliwość jest jakąś zdolnością znoszenia pewnych niewygód, pewnego dyskomfortu mniejszego czy większego. I na tym ona polega. Bardzo ciekawe jest to i jakoś mnie uderza mocno, że kiedy święty Paweł pisze o cierpliwości w hymnie o miłości, to właśnie jako pierwszą cechę miłości przedstawia cierpliwość. Miłość cierpliwa jest i dopiero łaskawa i tak dalej. Ale miłość cierpliwa jest pierwszą cechą miłości według świętego Pawła jest właśnie cierpliwość, to znaczy jakaś zdolność do znoszenia, wytrzymania w jakiejś niewygodzie, w jakimś dyskomforcie, w czymś, co mi uwiera. Tak mnie dzisiaj jakoś zainspirowało to Słowo Boże, w którym czytamy, że w czasie drogi lud stracił cierpliwość, czyli te wszystkie niewygody, to co im doskwierało, uwierało, jakoś na tyle już stało się dokuczliwe, że zaczęli szemrać przeciwko Panu Bogu, zaczęli narzekać również i na Mojżesza. Z całą pewnością tak jest, że w naszym życiu dużo jest rzeczy, które nam uwierają. Dużo jest momentów, w których no właśnie musimy się mierzyć z jakimś dyskomfortem. Warto może w tych momentach szczególnie pamiętać właśnie o tym, co święty Paweł pisze, że, że właśnie pierwszą cechą miłości jest ta zdolność do wytrzymywania jakiegoś dyskomfortu, jakiegoś, jakiegoś cierpienia.